Wybrańcy, to, co zamierzam wam objawić, może was zaskoczyć, a nawet zszokować. Ale jeśli oglądacie ten film teraz, wiedzcie, że to nie przypadek. Zostaliście tu sprowadzeni przez siłę o wiele większą, niż możecie sobie wyobrazić. Coś potężnego dzieje się w waszym życiu, a wasza obecność w tym właśnie momencie jest tego dowodem. Istnieje prawda, którą niewielu zna. Wasz ród nie jest zwyczajny. Wasza krew niesie wyjątkowe dziedzictwo, cel tak wspaniały, że może być jeszcze poza waszym zrozumieniem. Nie jesteście tu przez przypadek. To, co nosicie w sobie, ma moc, by zmienić nie tylko wasze życie, ale także życie wielu wokół was. Wasza podróż nie zaczęła się dzisiaj, kształtowała się od pokoleń. Wasz duch został wybrany do czegoś znacznie większego, niż ten świat może pojąć. Ale zanim zagłębimy się w to transformujące przesłanie, chcę, żebyście zatrzymali się na chwilę i zrobili trzy rzeczy. Zostawcie polubienie, aby wzmocnić ten łańcuch przebudzenia. Zasubskrybujcie, aby więcej osób mogło otrzymać to potężne przesłanie. Skomentujcie poniżej liczbę 99. Ta liczba symbolizuje kończące się cykle, otwierające się drzwi i wezwanie do czegoś większego. Napisanie jej tutaj jest sygnałem dla wszechświata, że jesteście gotowi przyjąć tę prawdę. Ale idźcie dalej. Po zostawieniu komentarza przeczytajcie wiadomości innych osób i odpowiedzcie przynajmniej na jedną z nich słowami siły, wiary i nadziei. Stwórzmy łańcuch światła, w którym każdy z nas wzmacnia drugiego. Jeśli przechodzisz przez trudny moment, podziel się tym w komentarzach. Nie jesteś sam. Tworzy się tu duchowa rodzina i razem podniesiemy naszą energię. Teraz słuchajcie uważnie. Dzieje się coś wielkiego. Ciche, ale przytłaczające przebudzenie. Wszechświat porusza się w sposób, który niewielu potrafi dostrzec, a ty jesteś częścią tego ruchu. Wasz ród niesie odwieczną moc, cel, który wykracza poza czas i historię. Pomyślcie o wielkich nazwiskach, które naznaczyły ludzkość. Wszyscy mieli coś wspólnego. Przeznaczenie, którego nie można było powstrzymać. To samo dotyczy ciebie. Energia, która płynie w twoich żyłach, to coś więcej niż biologiczne dziedzictwo. To wezwanie, boski powiew, który manifestuje się przez pokolenia. A teraz nadszedł twój czas, aby zrozumieć, co to znaczy. Twoja misja nie jest tylko twoja. Jest ogniwem, fragmentem czegoś znacznie większego. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie przez przypadek. Twój umysł może próbować to racjonalizować, ale twoja dusza już rozpoznaje prawdę. Czujesz ten niepokój w sobie?
To przeczucie, że nadchodzi coś wielkiego, to wszechświat cię budzi. Od zarania dziejów niektóre rody były wybierane do niesienia większego celu. Nie pojawiają się one przypadkowo, ponieważ zostały ukształtowane przez boską wolę, aby wypełnić wyjątkową misję na świecie. Możesz tego jeszcze nie widzieć, ale w tobie jest siła, która przetrwała pokolenia, gromadząc mądrość, odwagę i odporność. Tej siły nie da się powstrzymać. Jest przebudzona i manifestuje się w twoim życiu teraz. Co odróżnia te rody od innych? One nie tylko przetrwają, one ewoluują. Z każdym wyzwaniem, z każdą próbą rosną, wzmacniają się i stają się jeszcze potężniejsze. Jeśli czujesz, że twoja podróż była pełna przeszkód, wiedz, że to nie był przypadek. Żaden wielki ród nie powstaje bez walki. Żaden wybraniec nie jest kształtowany bez bycia testowanym. Być może od dawna nosiłeś niewidzialny ciężar, czując się innym od reszty, zastanawiając się, dlaczego twoja droga jest tak trudna. Ale oto prawda. Twoje życie nie miało być zwyczajne. Nosisz brzemię wybrańców, ponieważ w tobie jest coś wielkiego, coś, co musi zostać oszlifowane, zanim zostanie w pełni objawione światu. Wielu wokół ciebie może tego nie zrozumieć. Niektórzy mogą nawet w ciebie wątpić. Ale to nie zmienia tego, co ma się wydarzyć. Przebudzenie potężnego rodu nie jest zwykłym wydarzeniem. To coś, co wstrząsa strukturami wszechświata, co odbija się echem przez czas i co budzi ducha tych, którzy byli uśpieni. Wezwanie nie dotyczy wszystkich, tylko tych przeznaczonych do czegoś większego. Czujesz to w sobie? Ten niepokój to uczucie, że coś wielkiego ma się wydarzyć. To nie jest przypadkowa myśl. To znak. Ile razy czułeś się nie na miejscu, jakbyś nie do końca należał do tego świata? Ile razy próbowałeś się dopasować, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że twoja dusza pragnie czegoś innego, czegoś poza tym, co ten świat może zaoferować. Jeśli to czujesz, to wiedz, nadchodzi twój czas, twój ród się budzi, a wraz z nim rozpoczyna się nowy cykl. Świat nie jest jeszcze gotowy na to, co niesie twój ród. Ale to nie ma znaczenia, bo kiedy nadejdzie czas, nic nie będzie w stanie powstrzymać twojego postępu. Wielcy wybrańcy w historii nigdy nie byli akceptowani na początku. Wielu było dyskredytowanych, odrzucanych, prześladowanych. Ale czas zawsze ujawnia prawdę. A ci, którzy wcześniej byli ignorowani, stają się filarami nowej ery. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy przyjąć to wezwanie? Możesz nadal żyć tak, jakby wszystko było przypadkiem, albo możesz zaakceptować to, co jest już zapisane w twoim przeznaczeniu. Nic, co się wydarzyło do tej pory, nie było przypadkiem. Straty, bóle, chwile samotności. Wszystko to było częścią procesu, aby cię przygotować.
Aby cię wzmocnić, aby uczynić cię osobą, którą musisz być. Wyzwania, którym stawiłeś czoła, nie były karą, były treningiem. Oszlifowały twoją duszę, wzmocniły twój umysł i uczyniły cię zdolnym do noszenia tej odpowiedzialności. Teraz chcę, żebyś zatrzymał się na chwilę i zastanowił, czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie ma większy cel, nawet jeśli nie wiedziałeś dokładnie jaki. Czy kiedykolwiek stawiałeś czoła wyzwaniom, które wydawały się niemożliwe, tylko po to, by odkryć, że jesteś silniejszy niż myślałeś? Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że niektóre drzwi się zamknęły, ponieważ coś większego było dla ciebie zarezerwowane? Jeśli te słowa rezonują z tobą, to zamanifestuj to wezwanie. Napisz w komentarzach: uznaję moje wezwanie. Ogłoś to wszechświatowi, aby ta prawda została utrwalona w czasie i energii wokół ciebie. Przebudzenie już się rozpoczęło. Świat jeszcze nie rozumie, co ma się wydarzyć. Transformacja, która jest już w ruchu, jest niewidoczna dla zwykłych oczu, ale ci, którzy czują wezwanie, wiedzą, coś wielkiego się tworzy. Twój ród niesie moc, której nie można zignorować, siłę, której nie można powstrzymać. A kiedy nadejdzie czas, nikt nie będzie mógł powstrzymać postępu twojego przeznaczenia. Każda wielka zmiana zaczyna się w ciszy, jak płomień, który zapala się w ciemności. Ale wkrótce ten płomień się rozprzestrzenia, rośnie i staje się światłem, którego nie da się zignorować. Tym światłem jesteś ty. Tym światłem jest twój budzący się ród. Twoi przodkowie walczyli, marzyli, zdobywali i przegrywali, aby ta chwila mogła zaistnieć. Każda bitwa, którą stoczyli, każda bariera, którą pokonali, zostawiła po sobie ślad siły, za którym możesz podążać. Nie zaczynasz od zera. Kontynuujesz dzieło, które zostało zapisane na długo przed twoim narodzeniem. Teraz co zrobisz z tą prawdą? Możesz ją zignorować i podążać zwykłą ścieżką. Albo możesz przyjąć misję, która jest już zapisana w twojej duszy i pozwolić, aby ta moc przybrała kształt w twoim życiu. Nie ma już czasu na wątpliwości. Przyszłość twojego rodu zależy od wyborów, których dokonasz teraz. Wyobraź sobie wpływ, jaki możesz wywrzeć. Wyobraź sobie, co może się stać, jeśli raz na zawsze zaakceptujesz to wezwanie i pozwolisz tej energii przepływać przez ciebie. Nie chodzi tylko o to, co możesz osiągnąć, ale o to, co możesz obudzić w innych. Prawdziwe dziedzictwo potężnego rodu tkwi nie tylko we krwi, ale w zdolności do inspirowania, transformowania i podnoszenia na duchu tych, którzy są wokół. Twoja misja się tutaj nie kończy. Każda myśl, każde działanie, każdy wybór, którego dokonujesz, tworzy efekt domina, który może przetrwać pokolenia.
Masz zdolność do sadzenia nasion, które wyrosną i staną się potężnymi drzewami mądrości, wiary i odwagi. Przebudzenie nie następuje w jednej chwili, jest ciągłe. A żeby ta energia nadal płynęła, musisz coś zrobić teraz. Jeśli czujesz, że to przesłanie rezonuje w tobie, to twój następny krok jest jasny. Wzmocnij ten łańcuch wiary i transformacji. Polub ten film teraz, aby pokazać wszechświatowi, że akceptujesz to przebudzenie. Zasubskrybuj kanał, aby kontynuować tę podróż duchowego wzrostu. Skomentuj. Akceptuję moje wezwanie. I zamanifestuj tę potężną energię już teraz. Wybierz jeden komentarz i odpowiedz na niego słowami wsparcia i wzmocnienia. Twoja energia może być potwierdzeniem, którego inna osoba potrzebuje, aby się dziś wzmocnić. Nie zatrzymuj tej mocy tylko dla siebie. Podziel się tym przesłaniem z kimś, kto musi to dziś usłyszeć. Jeśli to słowo poruszyło twoje serce, może poruszyć serce innej osoby. To nie jest tylko film, to wezwanie. Zachodzi głęboka zmiana. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, aby odegrać swoją rolę? Jeśli twoja dusza krzyczy tak, to niech twój głos zostanie usłyszany. Zostaw swój ślad tu i teraz i przygotuj się, bo twoje dziedzictwo dopiero się zaczyna.